Siemanko, moi drodzy, w poprzednim odcinku z tej serii powiedziałem, że jeśli będzie pod filmem 2000 łapek w górę, to Nord zbuduje dla was drugi dom, tylko że tym razem dom ekipy. No i na chwilę obecną, czyli jakieś 2 dni po tamtym nagraniu, jest, moi drodzy, 3000 łapek w górę, ponad 3000. Także, moi drodzy, jeśli pod tym filmem będzie, załóżmy, 3,5 tysiąca łapek w górę, no to robimy kolejny taki film, tylko że z domem Team X, albo jakiś, napiszcie w ogóle swoją propozycję, co można byłoby zbudować w Minecrafcie. Także co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie również do Norta, ponieważ to właśnie on zbudował ten dom i na swoim kanale pokazał, jak to wszystko powstawało i nawet dał wam link do właśnie tej mapki. Także, moi drodzy, wbijajcie do niego i zostawcie mu subskrypcję, a teraz zapraszam do oglądania. A więc dobrze, moi drodzy, jesteśmy w Minecrafcie i zobaczmy sobie z zewnątrz, jak ten dom wygląda na chwilę obecną. I powiem wam tak, tutaj już mamy pierwszy szczegół, ponieważ jest tutaj kubeł na świeci, ale tutaj zajmijmy się domem i to się rzuca w oczy, są tutaj samochody. Samochód oczywiście Weroniki oraz to jest chyba bodajże Mercedes Friza. Tak, K1 Friz oczywiście, czyli to jest Mercedes Friza. A zobaczmy sobie, jak wygląda dom dookoła. Tutaj mamy oczywiście wejście i jest to prawie okrągłe okno u trąby. Także, moi drodzy, zobaczmy sobie, jak jest tutaj z boku. Wygląda tak. Ale teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do basenu. O, nawet jacuzzi jest, ponieważ jacuzzi było chyba w ostatnim odcinku. Także widzę, że Nord jest na bieżąco, tak samo jak z poprzednim domem. Dobrze. A to co to jest? To jest ta linka, na której chyba zjeżdżali. Tak, to jest ta linka. Skoczmy sobie do basenu. Kozacko. Dobra. Co mamy tutaj? Tutaj mamy jakieś fajne oświetlenie, także bardzo fajnie. Wow, trampolinę nawet zrobił. W ogóle nie wiem, da się na tym skakać? O, nie da się skakać, ale dobra, fajnie, że zrobił trampolinę, ponieważ właśnie takie szczegóły dodają właśnie smaczku. To jest kosz do koszykówki, to tutaj widzimy oczywiście to jest piłka. Także naprawdę bardzo fajnie. Okej, a więc dobrze, przejdźmy sobie do frontu i od razu sprawdźmy, jak ten dom wygląda w środku. Także, moi drodzy, wchodzimy sobie. O, od razu już mamy otwarte drzwi. No i co mamy tutaj? Wejdźmy sobie może tutaj na początek. I co tutaj jest? Wow, to jest kibelek. Okej, kibelek mamy, fajnie, tutaj jest umywaleczka. I teraz lecimy tutaj. To jest chyba... Aha, tutaj są drzwi, okej. Tutaj jest tyle wejść? Nie wiedziałem, że jest tyle wejść, ale dobra. Tutaj jest co? Aha, to jest garaż, dobrze. Czyli tutaj mamy wejście do garażu. O, i jest ten słynny stół taki, o którym Krzychu mówił, że będzie sobie tutaj właśnie majsterkował. Także fajnie. Lećmy sobie dalej. Co mamy tutaj?
Tutaj jest kolejny kibelek? Naprawdę? Wow, nawet nie wiedziałem, że tu jest kibelek, ale dobrze. Co mamy tutaj? To jest montażownia, moi drodzy. Montażownia, Alvin, Piotrulo, Jojo, no i oczywiście kto tu jest? Arek. Także, moi drodzy, wypłata, praca. No to fajnie. Dobra. Co mamy tutaj? Wszystko już? Zobaczyłem? Tutaj jeszcze. Aha, i to jest ten schowek na takie gadżety, co nie? Okej, no to fajnie, dobrze. Także mamy zaliczone tutaj jakby wejście do domu. Teraz wchodzimy sobie i oczywiście, moi drodzy, może zostawię na później troszkę salon. Przejdźmy sobie tutaj. Jak się nazywał ten pokój? To było... Wow! Tutaj jest królik! O kurcze. No to powiem wam, moi drodzy, w oryginale jest... Jak on się nazywał? W oryginale jest kameleon, tutaj widzę, że jest królik, ponieważ kameleonów nie ma właśnie w Minecrafcie, ale naprawdę fajnie jest to zrobione. Tutaj mamy ten wielgaśny stół, moi drodzy, fajne oświetlenie, super to wygląda. To jest, co to jest? To nie wiem, albo kosz, albo doniczka jakaś, ale dobrze. Co tutaj mamy? Tutaj pewnie jest wejście do baru. O, moi drodzy, oczywiście, że tak, jest i wejście do baru. Tutaj oczywiście kanapa, sofa, czy jakieś siedzisko po prostu. Tutaj, o, muzyczka leci. Kozacko. Tutaj mamy oczywiście, wow, to... Okej, widzę, że tu są dystrybutory właśnie do piwa, czy czegoś tam. Dobrze. A więc sobie przejdźmy, moi drodzy, dalej. Także sobie wyjdźmy tędy kulturalnie. Wchodzimy sobie może teraz do kuchni. Co wy na to? To są wieszaki prawdopodobnie. I tutaj mamy kuchnię. Ona chyba jest troszeczkę za mała, coś tak myślę, ale jest naprawdę spoko zrobiona. Troszeczkę za mała, ja bym troszkę doradził, żeby była odrobinkę większa, na przykład i na te dwie kratki byłoby chyba lepiej, ale nie wiem, możecie też napisać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Tutaj mamy fajny żyrandol. Nie, to nie jest żyrandol, to jest ten pochłaniacz, co tak, no, wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy zlew, szkoda, że nie ma wody w środku, ale fajnie, że jest. Co mamy tutaj? To są, nie wiem, kolejne wieszaki? Możliwe. Dobrze, to przejdźmy sobie od razu tutaj teraz właśnie do salonu, moi drodzy. A więc mamy salon. O, i to chyba miał być napis ekipa sezon drugi. Niestety się coś nie udało, ponieważ no, w Minecrafcie ciężko takie coś zbudować, a raczej chyba jest to nawet niemożliwe. Bez modów oczywiście. Ale dobrze, tutaj mamy, widzę, wzorował się na najnowszym filmie, ponieważ wcześniej to, bo to jest ten telewizor chyba i szafa, były tutaj. I widzę, że jest to przeniesione, także okej. Tutaj mamy ten stół bilardowy. O, nie wskoczę, no nie wskoczę. Okej, muszę tak polecieć. I co, mogę tutaj coś zrobić z tym? Dobra, nie mogę zrobić. Fajnie, że jest tutaj właśnie ten stół, ponieważ jest to fajny smaczek. Są obrazy, jest kanapa, ta słynna kanapa, na której właśnie siedzą sobie. A tutaj co, moi drodzy, mamy? Tutaj...
To jest chyba ta szafa. Tak, to jest, moi drodzy, ta krzywa szafa, o ile pamiętam. Okej, tutaj mamy ubrania. Okej, nie wiem, czy takie coś tam było. A było! Było chyba, no. Było, także fajnie, że takie coś zrobił. Lećmy sobie dalej. Co mamy tutaj? To jest wyjście na tył, ale to sobie wyjdziemy troszeczkę później, ponieważ najpierw musimy zwiedzić cały dom oczywiście. Dobrze, także myślę, że tutaj jest wszystko zwiedzone. No i teraz lecimy, moi drodzy, na górę. Także schody są fajnie zrobione. Nie no, fajnie to wygląda. No i co? Oczywiście może zacznijmy sobie od pokoju Werki i Friza. Także, moi drodzy, wchodzimy sobie, jest wielkie łóżko. Super. Szkoda, że tutaj w ogóle takiej kamery nie ma. Tutaj by to fajnie wyglądało. Ale dobrze. Tutaj mamy ten telewizor chyba taki wyjeżdżający. Chyba taki było coś. Friz tam kiedyś pokazywał. Tutaj mamy wieszaki. Oczywiście chyba zamiast szafy, co nie? Więc fajnie. Dobrze, lećmy sobie dalej. I tutaj nie pamiętam, kto ma pokój. Ale sprawdźmy sobie, chyba... To jest łazienka? Naprawdę nie wiedziałem, że to jest łazienka. Wow, dobra. Muszę bardziej uważnie oglądać filmy Friza. I tutaj jest... Tutaj jest... Ten. Balkon. Łazienka, łazienka. No dobra, nie wiedziałem, że... Ale chyba takiego czegoś nie ma oryginale w ogóle. Nie no, tutaj jest chyba błąd. Tutaj jest chyba błąd. Ale dobrze. Lećmy dalej. Tutaj jest łazienka, także już nie będziemy wchodzić. I tutaj jest zielony pokój. A nie, przepraszam, moi drodzy, to chyba nie jest łazienka. To są pokoje, przepraszam. To są, moi drodzy, pokoje. Tylko to mi się kojarzy z łazienkami, bo to są chyba raczej właśnie imitujące szafki, a to wygląda jak takie krany w łazience, co nie? Dobrze, <laughs> nieważne. Przejdźmy sobie tutaj, to jest pokój Michaela najprawdopodobniej, ponieważ on ma właśnie zielony. Także fajnie zrobiony. I lecimy dalej. Lecimy dalej, co mamy tutaj? Szkoda, że nie podpisał tego. To jest chyba pokój Krzycha, ale nie wiem. Od razu mówię, że nie wiem, ponieważ nie pamiętam dokładnie tych rozmieszczeń pokoi. Ale to jest chyba pokój Krzycha. Także dobrze. Tutaj mamy najprawdopodobniej pokój Tromby. <clears throat> Także moi drodzy, uwaga, wchodzimy do Tromby i jest Tromba i nawet są te płyty wszystkie, także okej, fajnie. Tutaj mamy komputer, jaki wielki monitor, co jest grane. <laughs> Dobra, okrągłe okno, oczywiście, że tak. Tutaj mamy... A, to jest to akwarium węża, dobrze. Teraz sobie przejdźmy dalej. I tutaj, o ile pamiętam, to jest właśnie kibelek, co nie? Tak, to jest łazienka. Tutaj mamy prysznic, tak? To jest nie, to nie jest prysznic, to jest kibelek.
A tutaj jest wanna, ale chyba tutaj mi się wydaje, że oni nie mieli wanny. Nie, tutaj jest prysznic, tutaj jest kibelek, a tutaj jest wanna. O, tak to działa. Dokładnie. Okej, lećmy sobie dalej. I chyba to już będzie zaraz końcówka. Tutaj będzie chyba pokój Marty i Mixera, coś tak czuję? Tak? Chyba tak. Tak. Okej, tutaj mamy... O, ho, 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 błąd. Norcik, co ty zrobiłeś? Widzę, że niedociągnięte jest. O nie, panie. Dobra, wróćmy sobie i obczajmy ostatni pokój, który jest chyba pokojem wujka Łukiego. Także wbijamy i oczywiście mamy tutaj łóżko, tutaj mamy szafę, tutaj znowu wejście na balkon. O, nawet zrobił wejście na dach. Dobrze, wejdźmy sobie na dach. Dobrze, moi drodzy, włączyłem sobie dzień, żeby to lepiej wyglądało i tak wygląda tutaj dach. Okej, i sprawdźmy, co jest w tych skrzyneczkach, bo nie wiem, czy w ogóle coś tam dało, ale jakiś easter egg by się na pewno przydał. Także no nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, Norcik, no mogłeś jakiegoś fajnego easter egga tutaj wprowadzić, ale dobrze. Nie ma, więc nie ma. Także co, moi drodzy, chyba obeszliśmy wszystko. Także jeszcze raz wam pokażę cały dom tutaj. No i co? Jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał, wbijajcie oczywiście do Norta, ponieważ on tam wam tą mapę udostępnił w linku. Oraz oczywiście, moi drodzy, zasubskrybujcie go, ponieważ on tą mapę robił naprawdę dosyć sporą ilość czasu. No i oczywiście, moi drodzy, 3000 łapek pod tym filmem to oczywiście kolejny dom, albo Team X, albo nie wiem, zaproponujcie coś w komentarzach i Nord to zrobi. Także co, widzimy się już w kolejnych odcinkach, no i do następnego filmu. Cześć!